Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Karlos Karolos. W dzisiejszym odcinku, w sumie poradniku, pokażę wam, jak y, wyczyścić trochę pamięć z laptopa albo z komputera, znaczy no, ogólnie z peceta, z dysku lokalnego C. W sumie ja mam na tym dysku, ale wy możecie na innych. Y, pierwsza rzecz, klikamy Windows plus R. Wyświetla nam się takie coś i wpisujemy tak. Przytrzymujemy Shift, wpisujemy Shift plus pięć, mamy ten y, procent i wpisujemy z małych liter T, E, M, P, procent. Klikamy OK. I nam wyświetlają się tutaj, czekajcie, i tutaj wyświetlają nam się takie niepotrzebne pliki z różnych takich, no, no takie pozostałe pliki, nie? Takie po jakichś tam pobraniach i w ogóle. One nam są niepotrzebne. Jak jakaś aplikacja będzie tego wymagała, to ona po prostu sama sobie je z powrotem weźmie. I wszystkie pliki możemy usunąć na spokojnie. Więc lecimy, lecimy. Zaraz wam pokażę jeszcze drugą opcję. Czekajcie, żeby nie było. Odpalę jeszcze sobie tutaj to. Dysk lokalny. Nie, ten komputer. Patrzcie, ile mam teraz miejsca. Patrzcie na to miejsce. Jeśli wam wyskoczy takie coś, to czyli, że no po prostu nie możemy jakby tego usunąć, to klikamy po prostu sobie pomiń. Ok. I teraz wszystkie te śmieci mamy tutaj. Usuwamy. I patrzcie na ten dysk tutaj, jak szybko to zejdzie. Usunęło nam się wszystko. Tak, tak. Czekajcie, musimy zresetować to, bo się jakby nie zaktualizowało. Mamy już wolnej, wolniej miejsca, no, więcej.
A teraz jeszcze zobaczymy, teraz wam pokażę drugą opcję. Druga opcja to jest y, wyczyszczenie niektórych rzeczy z pulpitu. Yy, na przykład dla mnie to sobie sprawdzę, co to jest. Aha, to było kiedyś takie sobie zrobiłem. Dobra, na przykład powiedzmy, że ileś tam mam niezbędnych, ale mi to jest akurat niepotrzebne. Yy, to i to. Dobra, to sobie tutaj poustawiam. To mi niepotrzebne. Okej. I teraz usuwamy to sobie z kosza. Może nie zejdzie jakoś nie wiadomo ile miejsca, no ale zawsze to jest coś. Jak chcecie sprawdzić sobie cały swój pulpit, to robicie coś takiego. Klikacie później lewym. Właściwości. Czekajcie, bo mi nie chce wejść na właściwości. Nie może mi się to otworzyć. Ale u was pewnie to zadziała, bo nie, na, nie przynajmniej ja tak nie mogę. Ten, albo możecie zrobić sobie coś takiego. Wszystko dać do kosza, a później sobie to po prostu wypakować. Tam sobie to sprawdzić w tym. Nie, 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 nie chcę usunąć. Nie wiem, akurat mi się to nie chce otworzyć, nie wiem czemu. No ale u was pewnie to zadziała. Więc dobra, wypakowywuję sobie to z powrotem. Okej, nawet wróciło na swoje miejsce. A kolejna opcja to jest, wpisujecie sobie tutaj pamięć, P A M I N pamięć. Włącz czujnik, włącz pamięć, włącz czujnik pamięci chyba, to było to. Nie jestem pewny, a tak, to jest to. I tutaj wam się wyświetla. Tu jest wasz dysk, ile macie wolnego miejsca i w ogóle. Ja mam wolnego miejsca pięćdziesiąt siedem, a mam już tego zajętego czterysta osiemnaście gigabajtów. Tutaj mam yy, tego, nie? Gigabajtów tak samo mam wolnych. Tutaj wam się to wszystko załaduje. Pliki tymczasowe, to możecie usunąć w ogóle całe.
Tutaj macie pliki tymczasowe, tutaj macie inne foldery i w ogóle. Yy, tutaj macie filmy swoje, jakie nagraliście, albo macie je tutaj w komputerze ogólnie, w pececie. Tu, tutaj macie dokumenty, dokumenty, jakby ktoś nie wiedział, to się wchodzi w to. I tutaj jest dokumenty. Tu są całe wasze dokumenty, to czyli na przykład, nie wiem, yy, co, tutaj są niektóre gry, na przykład Eurotruck i tutaj macie folder z modem, na przykład jakimiś tam modami, w ogóle, w ogóle innymi. Tutaj macie różne te gry. No, tutaj macie aplikacje i funkcje i w ogóle, w ogóle. O, i tutaj wam się sortują od, najwi- od największych jakby. U mnie zajmuje najwięcej miejsca to. Ten tutaj plik. Nie, w sumie nie wiem czemu, ale to powinno sortować. O, tutaj. Teraz będzie sortowało od największych. Tam mi zajmuje najwięcej miejsca. To. Clipchamp. Czy jakoś tak. Później Roblox. Jakieś tam te. Folder. A, to mogę nawet doinstalować, bo mi też nie, niepotrzebne. Tak. Ale czyścimy sobie tutaj całą listę i w ogóle. Szukamy, co nam nie jest potrzebne. WhatsApp mi nie jest potrzebny. Nie wiem nawet po co ja go instalowałem. To jest już... Który? Trzeci? Tak, trzeci. Jeszcze pokażę wam kolejną. Klikamy znowu Windows R. Yy, I wpisujemy teraz temp, ale bez procentów. Bo to macie jakby inny folder są z tym. Usuwamy. Ok. No i macie już tutaj w sumie tak czysto nawet w miarę. Sprawdzimy, ile mamy gigabajtów teraz. pięćset dziewięć. No właśnie, bo usunąłem jeszcze z tamtego. pięćset dziewięć. Ok. Teraz patrzcie, zamykamy sobie to. Wchodzimy sobie tutaj w to. Otwieramy ten komputer znowu. No i mamy, no mniej w sumie.
Ile ważą moje całe pliki w ogóle? Cały dysk. O, widzicie? O, i tak wam się powinno wyświetlić. Tutaj wam się liczą, ile macie już zajętego. Mój pulpit ile? Nie wiem, czy mi się otworzy, czy nie. Nie, pulpit mi się nie chce otworzyć. Widzicie? I całe te pliki na dysku lokalnym C mam ponad... One mają ponad osiemdziesiąt dwa gigabajty. W sumie nawet tam w ogóle jest ponad osiemdziesiąt dwa gigabajty przecinek osiem. No. No i to chyba tyle. Albo jeszcze macie do odinstalowania, nie wiem, niektóre na przykład. Tutaj macie też takie nie ten, niepotrzebne niektóre. Jak macie w ogóle jakieś niepotrzebne, to tutaj wam się niektóre wyświetlają. Mi jest niepotrzebne. Dobra, to w sumie tyle. Ja tutaj nic nie mam takiego niepotrzebnego. Yy, no i jeszcze oczywiście, jeśli byście chcieli jakiś poradnik z jakiejś gry, na przykład, nie wiem, dodawanie modów do Euro Trucka albo coś tego typu, <clears throat> to wam mogę go nagrać nawet, no, po tym filmie, albo mogę zrobić to nawet w tym filmie, tylko że tak jakby to były na dwie części. Tak to musicie jakoś ten nie uznać. <clears throat> No to więc y, witam was po raz drugi, <laughs> już w moim drugim poradniku, ale w tym samym filmie. Y, dzisiaj wam pokażę, jak dodać jakieś mody do Euro Trucka. Y, otwieracie sobie to y, i wpisujecie na przykład, nie wiem, mody do Euro Truck Simulator dwa. Wchodzicie sobie w pierwszy link, bo w tych innych mogą być jakieś wirusy. Nie wiadomo jakie, na przykład, nie wiem, w tym albo w tym. Zawsze wchodźcie sobie w pierwszy link, bo on ma najwięcej pobrań w ogóle. Zawsze pierwsze linki mają i tak. Na przykład do Mercedesa macie takie, takiego moda, albo yy, na przykład, nie wiem, na do Scanii macie na, no, na te lusterka, które są w środku. Wpiszemy sobie, nie wiem, albo w sumie tu stoi z mapy. Pobierzemy sobie jakąś mapę.
Dobra, promoc. Nie wiem, po, powiedzmy, że nie wiem. Albo auto, o, auto jakieś sobie zainstalujemy. Wnętrza, dźwięki, skórki, części, autobusy, przyczepy, samochody. Przykładowo, mm, jakiś, nie wiem, Mercedes, albo nie, Volkswagen. Tak? Nie, jak ja to napisałem? Mi chodzi o takiego dostawczaka, jakby tego Volkswagena. Coś w stylu... Na przykład takie coś, nie? Takie, takiego sobie dostawczaka zainstalujemy. Zainstalujemy sobie jego. Tylko trzeba patrzeć na wersję, co nie? Ja akurat nie, nie sprawdzałem, jaką ja miałem wersję, ale... No jak nie będziecie mieli po prostu zgodnej wersji, to one wam się tak jakby nie zainstalują, albo po prostu będziecie je mieli zaznaczone na czerwono w modach. Dobra, schodzimy sobie niżej. Ok, ten nam się instaluje i zainstalujemy jeszcze sobie jakiś, nie wiem, Mercedes albo... Do... O, tak, o tego mi chodziło. Tak, o Craftera. Tak, tak. Dobra, więc instalujemy jeszcze sobie tego Volkswagena. Mamy dwa takie dostawczaki. Aha, tylko nie żeby coś, ale ja wam już nie mogę pokazać, jak będę, no jak wchodzę na to, bo nie mam po prostu zainstalowanego Euro Trucka. Nawet wam mogę pokazać, że nie mam zainstalowanego. A nie chce mi się go teraz instalować, bo to by trochę potrwało. Widzicie? Albo w sumie możemy sobie podpiąć na chwilę. Zainstalujemy dysk lokalny, tak. Instaluj. Tylko mogę mieć miejsce zaraz na czerwono. Ja już mam dość tego miejsca trochę zajętego. Ale dobra.
Tak. Bo źle, bo mi się pomyliło z innymi. Więc widzowie, tak to jest. Więc teraz z tego folderu musicie przerzucić to do tego. Ok. Tylko nie wiem czemu, ale mi się ino jeden zainstalował. Kadi, a jeszcze craftera muszę zainstalować. Co jest? Co się stało z tym? Nie wiem czemu tak ten się stanęło. Dobra. Eee, tutaj teraz damy spróbuj ponownie. Zamknij plik i spróbuj ponownie. Aha, bo ja go mam chyba otwartego, tak. Czekajcie, muszę go zamknąć. Okej. Spróbuj ponownie. No co się stało? Czemu mi się nie chce? Tak jakby... Hm. Nie wiem czemu. Spróbujemy go przekopiować. Dobra, mamy. Jest. Przekopiował się. No i teraz ile już mamy zainstalowanego? Aha. Dobra, instaluje nam się. To i tak mamy już mało miejsca, no ale dobra. Mniejsza z tym. Mm. No i to w sumie chyba tyle na dzisiaj. Więc dziękuję za, wa, wam za oglądanie. Yy, oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Aha, i to jest mój pierwszy film z głosem, bo wcześniej miałem live'a z głosem. Jeśli nie oglądaliście live'ów, to oglądajcie, bo czasami są. Tak w nocy, tak gdzieś, no. Tak w nocy są najczęściej u mnie live'y. Mm, no i to chyba tyle. Więc do zobaczenia, cześć i pa!